Orisa robi helikopterka? Brigitte przyciąga się korbaczem? Chomik jest jak kulka na fliperach? To, moi drodzy, prima aprilisowy tryb w salonie gier. Wszyscy bohaterowie otrzymali zwariowane zmiany. Niektóre są prześmieszne, a niektóre mają sens. 2 lata temu Blizzard zrobił coś identycznego i raz jeszcze widać to bardzo wyraźnie. W tym pozornie śmieszkowym trybie twórcy tak naprawdę umieścili talenty z nadchodzącej kampanii fabularnej. Serio, to już nie są domysły, bowiem Żołnierz 76 ma dosłownie talent, który już pokazali 2 lata temu, czyli pole biotyczne podąża za nim. Na dodatek Twitter Overwatcha napisał, że na razie te zmiany są w salonie gier. Zatem doświadczymy ich gdzieś indziej. Dobra, to przechodzimy do prezentacji talentów. Tak, będę je tak nazywać. A w międzyczasie bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia prima aprilisowych talentów sprzed 2 lat. Zanim przejdziemy do poszczególnych postaci, we wszystkich trybach bohaterowie otrzymali masę nowych kwestii, gdy ultują. To są moje ulubione.
Shin, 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 shin.
Nom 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 nom.
It's 6:30.
I jest ich jeszcze wiele więcej, czy to używa wróg, czy ktoś z drużyny. Dobra, to teraz talenty. Burzyciel, wjechanie w ścianę odbija nas od niej, czyli gdy jesteśmy w płomieniach, odbijamy się dosłownie jak kulka w pinballu, a miny chomika same powoli wędrują w kierunku wrogów. Doomfist, fala sejsmiczna wzmacniana przez blok. Ciut więcej obrażeń i podbijanie wrogów w powietrze. D.Va. Gdy matryca pochłonie pocisk, przez 1 sekundę wszyscy wrogowie, co są w obszarze matrycy, otrzymują łącznie 30 obrażeń. Królowa Junkertown. Okrzyk jest tak głośny, że uszkadza bębenki wrogów, czyli przeciwnicy w zasięgu zaczynają krwawić. Orisa. Obrót włócznią przyciąga nas w kierunku, w którym patrzymy, zaś umocnienie znacznie zwiększa jej grawitację i po wylądowaniu zadajemy obrażenia, czyli coś jak kafar chomika. Ramattra. Nieskończoność jest w postaci Nemezis, a bariera z formy Omnika została przeniesiona pod Shifta. Reinhardt. W trakcie szarży przycisk skoku nas wznosi w powietrze, a kucając opadamy. Wieprzu, zasięg haka większy o 50%, to akurat najnudniejsze. Sigma. Wróg trafiony akrecją ma wyłączoną grawitację na kilka sekund. Winston. Jego bańka podąża wraz z nim.
Zarya. Uderzenie grawitonowe powoli zmierza w kierunku Zarii. A bohaterka odpycha się alternatywnym atakiem tym mocniej, im więcej ma energii. Aż ogień rozprzestrzenia się z podpalonego wroga na pobliskich graczy. Niestety było to zbagowane i Ash na razie wyłączona. Bastion. Czas odnowienia granatu taktycznego skrócony do pół sekundy, gdy czołg jest aktywny. Cassidy. Przewrót bojowy od teraz korzysta z nowego zasobu Kondycja, który regeneruje się wraz z czasem. No i bohater jest nieśmiertelny w trakcie fikołka. Echo. Teraz strzela pociskami ze wszystkich 5 palców, a nie z 3. Za to obrażenia są ciut mniejsze. Genji.
I need healing.
Spamowanie I need healing czasami faktycznie uzdrowi Genjiego automatycznie.
I need healing.
Hanzo, to jest super. Strzały burzowe automatycznie lecą w kierunku strzały sonicznej. Złomiarz. Pasywka Totalna Masakra sama się aktywuje, gdy złomiarz odepchnie się miną ogłuszającą. Mei. Jej ściana lodu ma więcej filarów i tworzą zakrzywiony kształt. Pharah. Rakiety nie ranią Phary i znacznie bardziej ją odpychają. To odnosi się również do rakiet z jej superzdolności. Żniwiarz. Po wybraniu miejsca do teleportacji możemy się swobodnie ruszać. Sojourn. Wślizg rani i odpycha pobliskich wrogów oraz są powalani na krótką chwilę. Żołnierz 76. Pole biotyczne podąża wraz z bohaterem. Sombra. Teleportacja zadaje spore obrażenia w miejscu pojawienia się, a translokator porusza się znacznie szybciej. Symmetra. Wieżyczki zadają obrażenia już w trakcie lotu, a i otrzymują ponad 2 razy mniej obrażeń. Torbjorn. Aktywne dopancerzenie powoduje palenie się wrogów, gdy trafimy nitownicą lub młotem. Smuga. Aktywacja powrotu przyciąga wrogów do miejsca aktywacji. Trupia wdowa. Trafienia krytyczne zatruwają wroga i zadają obrażenia rozłożone na 3 sekundy. Ana może trafić wrogów w głowę. Baptiste. Skok egzobutami wybija nas też do przodu, a i trzymając spację po skoku, ładunek nie jest zużywany, więc można ciągle skakać i skakać. Brigitte po trzaśnięciu przyciąga się do korbacza. Kiriko. Teleportacja do gracza ma nielimitowany zasięg, ale czas odnowienia jest tym dłuższy, im większa była odległość. Lucio. Teraz niczym Genji, Lucio falą dźwiękową odbija pociski. Łaska. Full Battle Mercy. Blaster ma ponad 100 amunicji i pociski poruszają się ponad 2 razy szybciej. Moira. Po rzuceniu kuli biotycznej przycisk od zdolności włącza i wyłącza ruch kulki, czyli naciskamy, kula staje w miejscu, naciskamy znowu i kula leci. Zenyatta. Używanie kopnięcia, gdy jesteśmy w powietrzu, wybija nas w wybranym kierunku.
Jak sami widzicie, niektóre zmiany są tak dla jaj. Jak na przykład Genji sam się leczy, spamując I need healing. Ale tak naprawdę większość totalnie wygląda jak z drzewka talentów. To jest taki teaser nadchodzącego trybu kooperacji i chcę zobaczyć tego więcej. Przypominam, że w kwietniu mamy coś usłyszeć w związku z PvE, a to, co dzisiaj omówiłem, to nie wszystko, co Blizzard dodał na 1 kwietnia. Nowe kwestie dialogowe, dodatkowe pasywki ról, na przykład taki Winston ciągle mówi Winston. Serio, polecam sobie zagrać dla jaj i posłuchać. W komentarzach znajduje się link do pełnych patchnotów. Grając ostatnio w Diablo 4, znowu zaczęło się takie gapienie w drzewko i kombinowanie buildów. Czarodziejka pod ogień czy pod lód? Łotrzyca pod łuki czy sztylety? Było szukanie skilli oraz ich ulepszeń i kombinowanie, jak je łączyć oraz wykorzystywać. To jest coś, co uwielbiam i dawno nie miałem takiego uczucia. W połączeniu z talentami z Prima Aprilis jeszcze bardziej nie mogę się doczekać kampanii fabularnej. Oby tego nie skopali. Ale co, na razie kończymy. Przypominam, w przeciągu następnych dni powinniśmy ujrzeć nowego bohatera. To subskrybujcie i dzwonkujcie, by być poinformowanym. Trzymajcie się, cześć.